Dzień dobry, nazywam się Michał Gawlikowski i witam Państwa na kanale ciepło dwadzieścia cztery kropka p l. W dzisiejszym materiale przedstawię Państwu pakiety z kotłami gazowymi kondensacyjnymi marki Saunier Duval, w szczególności popularne modele Thelia, a także krótko opowiem o kotłach serii Niedźwiedź. Omówię, jakie moce oferują te urządzenia, z jakimi wymiennikami ciepłej wody użytkowej współpracują oraz jakie elementy automatyki, akcesoria hydrauliczne i systemy kominowe są potrzebne, aby stworzyć kompletną kotłownię. Całość dostępna jest w atrakcyjnych cenach w sklepie Ciepło dwadzieścia cztery. Zapraszam do oglądania.
Cieplo dwadzieścia cztery kropka p l.
Dziś przyjrzymy się bliżej francuskiej marce Saunier Duval, przedsiębiorstwu z ponad wiekiem doświadczenia w dziedzinie ogrzewania i przygotowania ciepłej wody użytkowej. Marka ta została założona we Francji w tysiąc dziewięćset siódmym roku przez Charlesa Saunier i Maurice'a Duvala, a jej nazwa właśnie pochodzi od nazwisk założycieli Saunier Duval. W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym trzecim roku firma jako pierwsza opracowała dwufunkcyjny wiszący kocioł gazowy, taki słynny model S D dwieście szesnaście. On odniósł wielki sukces w latach sześćdziesiątych. Od tamtego czasu, wiadomo, firma dynamicznie się rozwija, zdobywając zaufanie użytkowników dzięki innowacjom, wysokiej jakości wykonania oraz niezawodności urządzeń. Obecnie Saunier Duval funkcjonuje jako część międzynarodowego koncernu Vaillant Group. Taki to jest lider w technologii grzewczej w Europie, zarządzającego ośmioma takimi już uznanymi markami. Zanim jednak przejdę do szczegółowego omawiania dzisiejszego zagadnienia, chciałbym uprzejmie poprosić Państwa o kliknięcie w, w przycisk subskrybuj na naszym kanale YouTube, a także w ikonkę dzwoneczka obok. Dzięki temu będą Państwo na bieżąco otrzymywać powiadomienie o kolejnym nowym materiale, który publikujemy. Dodatkowo, jeśli po zasubskrybowaniu kanału poinformują nas Państwo o tym fakcie, wysyłając krótką wiadomość na adres info małpa cieplo dwadzieścia cztery kropka p l, odpowiedzi prześlemy specjalny kod rabatowy na transport, który można wykorzystać przy składaniu zamówienia w naszym sklepie Ciepło dwadzieścia cztery. Przechodząc do głównego tematu dzisiejszego odcinka, chciałbym skupić się na pakietach z kotłami kondensacyjnymi Saunier Duval, które znajdą Państwo w naszym sklepie Ciepło dwadzieścia cztery. Mamy na ten moment sześćdziesiąt różnych opcji. Można je łatwo wyszukać w jednej wyszukiwarce, wpisując na przykład frazę TheliaCondens.
Szczególną uwagę chciałem zwrócić właśnie na tą serię kotłów, dostępnych w trzech wariantach mocy: osiemnaście, dwadzieścia pięć oraz trzydzieści kilowatów. W zależności od wymagań dotyczących przygotowania ciepłej wody użytkowej, pakiety Thelia można połączyć z różnymi pojemnościami zasobników C W U. Do wyboru są takie jak sto dwadzieścia litrów, sto pięćdziesiąt oraz dwieście. Dzięki temu każdy inwestor może wybrać odpowiedni zestaw dla liczby domowników oraz oczywiście zapotrzebowaniu na komfort ciepłej wody użytkowej w każdym domu. Kotły te oferujemy zarówno w pakietach z podstawowymi regulatorami, jak i w wersjach bez sterowników, co pozwala dopasować, rozbudować zestaw do indywidualnych potrzeb użytkowników. Kotły Saunier Duval, model TheliaCondens w wersji jednofunkcyjnej to urządzenie oparte na technologii kondensacyjnej, w której zastosowano opatentowany przez grupę Vaillant wymiennik ciepła aluminiowo-krzemowy. Rozwiązanie to zapewnia wysoką przewodność ciepła, odporną na korozję oraz długą żywotność. Dodatkowo ogranicza odkładanie się osadów i gwarantuje równomierny rozkład temperatury. No właśnie dlatego modele te są bardzo szanowane i polecane przez instalatorów oraz serwisantów. Producent udziela dwa lata gwarancji z możliwością przedłużenia przez serwis do pięciu. Kotły te oferują również szeroki zakres modulacji palnika od pięć przecinek dwa kilowata. No, nie jest to jednak wynik jakiś rekordowy, ponieważ te droższe kotły marki Vaillant potrafią modulować już od dwa przecinek osiem kilowata. To lepszy wynik, ale należy pamiętać, że to no jakby no, zupełnie inna półka cenowa. W przypadku serii Thelia otrzymujemy jednak solidne i ekonomiczne urządzenie, które no, także doskonale sprawdza się w codziennym użytkowaniu. W pakietach z kotłami TheliaCondens dostępne są emaliowane wymienniki ciepłej wody użytkowej o pojemnościach sto dwadzieścia, sto pięćdziesiąt oraz dwieście litrów. Wspomniałem już o tym wcześniej. Dzięki temu można dopasować zestaw do liczby domowników i zapotrzebowania na ciepłą wodę. Wymiennik o pojemności stu dwudziestu litrów sprawdzi się w przypadku domu z jedną lub z dwiema łazienkami, lecz raczej wyposażony w prysznicę. Jeśli jednak w domu znajduje się wanna, a z ciepłej wody korzysta rodzina licząca trzy, cztery, pięć, sześć osób, warto wybrać wymiennik sto pięćdziesięciolitrowy, a w przypadku bardzo dużej wanny nawet dwieście litrów, no, aby właśnie w pełni zabezpieczyć komfort użytkowania. Istotne jest to, że wymienniki w tych pakietach nie posiadają króćca na dodatkową grzałkę elektryczną, co oznacza, że dedykowane są do współpracy wyłącznie właśnie z tym kotłem gazowym, bez możliwości późniejszego dołożenia takiego właśnie alternatywnego źródła podgrzania wody, jakim jest grzałka.
Przy omówieniu pakietów dostępnych w naszym sklepie Ciepło dwadzieścia cztery warto zwrócić uwagę na wariantowość, którą przygotowaliśmy dla Państwa. I ją oferujemy przy każdym produkcie. Obok kotłów Thelia mogą Państwo wybrać również kocioł z serii Niedźwiedź. Jest to również kocioł jednofunkcyjny, ale w przeciwieństwie do Thelii nie w wersji wiszącej, lecz w wersji stojącej. I model Niedźwiedź charakteryzuje się takim dużym zładem wody, co sprawia, że szczególnie dobrze sprawdza się w instalacjach centralnego ogrzewania starszego typu, wyposażonych w klasyczne grzejniki, gdzie też mają tutaj dużo tej wody. I ta automatyka właśnie obsługuje ten jeden obieg grzewczy, czyli na przykład grzejnikowy. Już wcześniej na naszym kanale przygotowaliśmy materiał poświęcony właśnie kotłowi Niedźwiedź. Taki szczegółowo omówił go mój kolega Łukasz. Tak wygląda ikona do tego filmu, a link do nagrania znajdą Państwo również w opisie dzisiejszego odcinka. A teraz przejdźmy do kolejnego zagadnienia, czyli automatyki przeznaczonej do sterowania tymi kotłami. I tak, w przypadku kotła Niedźwiedź w pakiecie standardowo występuje przewodowo, przewodowy regulator Exacontrol E siedem C. Jest to no, najprostsze rozwiązanie przeznaczone do sterowania jednym obiegiem grzewczym. W przypadku kotłów Thelia, gdzie możemy oczywiście sterować jednym regulatorem Exacontrol, ten jeden obieg grzewczy, ale może ta, możemy także zastosować znacznie bardziej rozbudowaną automatykę. Teraz tak, do wyboru są zarówno regulatory przewodowe i bezprzewodowe, pogodowe, które dostosowują pracę kotła do aktualnych właśnie warunków zewnętrznych, te pogodowe. I co ważne, kotły Thelia można konfigurować do pracy z dwoma, a nawet trzema obiegami grzewczymi. I dzięki temu zestaw można dopasować do różnych instalacji, na przykład osobno sterować ogrzewaniem podłogowym, góra-dół, albo podłogowym i grzejnikowym. Dodatkowo dostępne są rozwiązania umożliwiające podłączenie kotła do internetu, co pozwala na zdalne sterowanie i kontrolę pracy systemu w zależności od potrzeb. Można to zrealizować także na różne sposoby, wybierając odpowiedni moduł komunikacyjny. No to zaczynam. W sytuacji, gdy instalacja jest bardziej rozbudowana i obejmuje więcej niż jeden obieg grzewczy, konieczne jest zastosowanie dodatkowej automatyki, którą właśnie oferują te kotły TheliaCondens. I teraz tak, do obsługi większej liczby obiegów wykorzystywane są dodatkowe moduły. R E D trzy, który pozwala na sterowanie dwoma obiegami grzewczymi, lub R E D pięć, przeznaczony do instalacji z trzema obiegami grzewczymi. I mając już podłączone do automatyki kotła te moduły, dokładamy w kolorystyce na przykład białej regulatory z serii Mi Pro. I one są dostępne w wersji przewodowej lub bezprzewodowej, te, to znaczy Mi Pro R, jak jest bezprzewodowy. Dają one możliwość precyzyjnego sterowania, w tym także w trybie pogodowym, czyli w oparciu o temperaturę zewnętrzną. I teraz tak, dodatkowo do tego głównego regulatora Na kolejne obiegi grzewcze dokładamy regulatory pomocnicze. I teraz w zależności od tego, którą wersję wybierzemy, przewodową czy bezprzewodową, stosujemy odpowiednio MiPro Remote w systemie przewodowym lub MiPro R Remote w systemie bezprzewodowym. I takie rozwiązanie pozwala na niezależne sterowanie każdym z obiegów grzewczych, co daje użytkowniku jeszcze większą elastyczność i wygodę. Dzięki temu można na przykład ustawić inną temperaturę w części domu, gdzie jest ogrzewanie podłogowe, a inne w pomieszczeniach z klasycznymi na przykład grzejnikami, czyli różne temperatury na różnych piętrach. Proszę pamiętać, podłogówka nagrzewa się bardzo długo i grzeje niską temperaturą, a grzejniki szybko i wyższą. Dlatego ważna jest ta automatyka. Ok, mam nadzieję, że jest to czytelne, bo objaśniam dalej. W sytuacji, gdy planujecie Państwo mieć rozbudowane obiegi grzewcze, a dodatkowo chcecie uzyskać zdalny dostęp przez internet, należy sięgnąć po jeszcze bardziej zaawansowane rozwiązanie. Podstawą są oczywiście odpowiednie moduły R E D, no, w zależności od liczby obiegów. Do tego dochodzi wybór głównego regulatora serii MiProSense. W wersji ona jest takiej kolorystycznej czarnej. To nowe regulatory. Te MiProSense w wersji jest przewodowej lub MiProSense F w wersji bezprzewodowej. Analogicznie jako regulatory pomocnicze stosujemy modele S R dziewięćdziesiąt dwa dla wersji przewodowej lub S R dziewięćdziesiąt dwa F dla wersji bezprzewodowej. Tutaj warto podkreślić bardzo ważną mm, zasadę. Trzymamy się jednej technologii komunikacji. Jeśli wybierzemy wariant przewodowy, to cały system musi być przewodowy. Jeśli bezprzewodowy, to wszystkie elementy dobieramy w wersji bezprzewodowej. Takie mieszanie dwóch standardów w jednej instalacji no, nie jest zalecane. Aby całość mogła być połączona z internetem i sterowana przez darmową aplikację MiGo Link, potrzebny jest dodatkowy moduł komunikacyjny MiGo Link S R dziewięćset czterdzieści F. On też jest w wersji bezprzewodowej. To właśnie on odpowiada za integrację całego systemu z siecią i umożliwia obsługę instalacji grzewczej z poziomu smartfona czy tam tabletu. Warto dodać, że w przypadku kotłów Thelia dostępne jest także prostsze rozwiązanie dla instalacji, ale tylko z jednym obiegiem grzewczym. Taki jest regulator MiGo, który on też zapewnia dostęp do internetu, ale w takiej bardzo podstawowej, bardzo takiej mniej, może mniej rozbudowanej formie.
Okej, wrócę jeszcze do tych rozbudowanych systemów, bo to właśnie takie domy spotykamy najczęściej. Parterowe lub piętrowe, rozbudowane z różnymi opcjami ogrzewania. Czyli mamy już omówioną automatykę, czyli sposób, w jaki można tym wszystkim sterować. A teraz czas na hydraulikę, czyli energię z kotła, którą trzeba odpowiednio rozdzielić, przepchnąć, no i doprowadzić do ogrzewania podłogowego czy grzejników. I teraz tak, aby ułatwić Państwu dobór właściwych rozwiązań, przygotowaliśmy na stronie specjalny konfigurator doboru obiegów grzewczych oparty na produktach z polskiej firmy Womix. Pozdrawiam wszystkie osoby z tej firmy, było mi bardzo miło Was poznać. Konfigurator jest dokładnie w tym miejscu na naszej stronie. Jak z niego korzystać? Pokazaliśmy w osobnym materiale. Tak wygląda ikona i też link umieściliśmy w opisie tego materiału. Dodatkowo, dla uproszczenia pod każdym omawianym pakietem w sklepie znajdą Państwo zakładkę Pasujące produkty. Jedna z zakładek nosi nazwę Grupy pompowe na dwa i trzy obiegi grzewcze, których można wygodnie skorzystać przy kompletowaniu instalacji. I na koniec, aby skompletować całość instalacji, mamy przygotowane również pakiety kominowe, które znajdą Państwo w tych samych zakładkach. Dostępne są rozwiązania do montażu w szachcie kominowym, zarówno systemy marki Vaillant, bo to jest Vaillant Group, jak i zamienniki z firmy Ricom Energy. No i tutaj chciałem przy tej okazji pozdrowić Małgorzatę, właśnie z firmy Ricom Energy. Tutaj także przygotowaliśmy dla Państwa materiał filmowy, aby ułatwić kompletację takiego systemu. W ofercie znajdują się wyrzuty boczne oraz systemy rozdzielne, co pozwala dopasować rozwiązania kominowe do każdej sytuacji montażowej i rodzaju budynku. Zapraszam do zakupu. Ciepło dwadzieścia cztery staramy się oferować produkty tej firmy w bardzo atrakcyjnych cenach, dlatego serdecznie zapraszam do zapoznania się z naszą pełną ofertą na stronie internetowej. Jeśli chcą Państwo zmotywować też no, nas do dalszego działania, proszę o łapki w górę na YouTube, Facebook, a także serduszko na Instagramie i pojawiliśmy się też na TikToku. <laughs> Proszę pamiętać o wysłaniu do nas wiadomości, że subskrybują Państwo nasz kanał. Dla subskrybentów przygotowaliśmy dodatkowe rabaty na transport przy zamówieniu w naszym sklepie. Dziękuję za obejrzenie tego materiału, trzymajcie się ciepło i do zobaczenia w kolejnych odcinkach na naszym kanale. Pozdrawiam, Michał Gawlikowski.
Sklep internetowy cieplo dwadzieścia cztery kropka p l. TechnikaGrzewcza, technika sanitarna, fotowoltaika, oświetlenie, elektryka.